Teraz pochylimy się nad zadaniem 23. Mamy kartezjański układ współrzędnych. Mamy proste K oraz L. Zwróćcie uwagę, że są to proste z parametrami. W prostej K parametr jest na miejscu A, a w prostej L parametr jest na miejscu B. Wybierz właściwą odpowiedź. Proste K są równoległe. Proste są równoległe wyłącznie gdy A1 równa się 2. Przypomnijmy wzór funkcji y równa się ax b. Zatem a szukamy zawsze obok x. Obok x tutaj w k stoi m-2. Zapiszę. M-2 równa się, a tutaj obok x stoi minus 4 i minus 4. Tutaj mój minus wygląda jak razy. No i teraz już wiadomo. Dodamy obustronnie dwójkę i mamy, że m równa 2. Szukamy odpowiedzi, zaznaczamy.